Jest to święto najbardziej chrześcijańskie, zmartwychwstanie Pana Jezusa. I dlatego przychodzimy, aby na tej drodze do grobu Pańskiego, do spotkania z Jezusem Zmartwychwstałym, spotkać także swoich przyjaciół, swoich bliskich, tak jak uczniowie spotykali się, oznajmiając, co się wydarzyło. Ale także chcemy tę radość oznajmiać poprzez spożywanie pokarmów świątecznych, zwłaszcza śniadania. I dlatego przynosimy, aby podzielić się, troszkę tak pokazać też, czym się żywimy, jakie pokarmy spożywamy. Serca chciałbym też przekazać wszystkim życzenia, żebyśmy to orędzie zmartwychwstania przeżyli osobiście, bo te dni są takim zatrzymaniem się, pomyśleniem, przemodleniem pewnych spraw, ale także i głoszeniem tego, czym żyjemy, co mamy w sercu. Przede wszystkim właśnie Pan Jezus nas zachęca do tego, abyśmy wierzyli w życie wieczne, zmartwychwstanie.
Proszę Państwa, życzę radosnych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy, wiele nadziei, jakie niosą te święta, aby przyszłość była dla Państwa szczęśliwa. Życzę, aby towarzyszyło zdrowie i pomyślność w Waszych rodzinach. Szczęść Boże.